Majster, jak zawsze ciebie nie ma, już przyjechały, a ty nadal tam stoisz. No, sąsiad, masz to, łap. Chyba ci przywalę tą rurą. Uważaj, ty. No i rozjechał moje żonkile. Jak to zrobimy, obstawiam żubra. A ja żubrówkę. Muszę sobie chyba zapalić. Masz zapalniczkę. Dobra, tu schowię żubrówkę przed nim. Muszę dać znak. Nie schowiesz przede mną. A właśnie, że schowię. Dobra, trzeba pomierzyć nasze pola. Łap za to. Dobra. Zepsuty. Złożymy reklamację. Masz, masz tą fakturę i zanieś do Castoramy. Idę do Biedronki. Wróciłem. Dobra, zobaczymy, co kupiłem. Chyba cię zaszczelę. Dobra, trzeba posadzić nowe żonkile. No, dawaj tu. I dobra, pyk, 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 pyk. No, dobra, dobra. I dawaj tam żonkila i tak dalej, i tak dalej. Masz tu fakturę na te żonkile i lecimy. Sąsiad, przestań, spadam!
Chyba ci szczelę naprawdę tą rurą w łeb. A masz.